Jeśli lubicie sztukę, to koniecznie odwiedźcie Madryt w marcu. To właśnie w pierwszym tygodniu marca odbywa się tutaj co najmniej dziesięć wydarzeń prezentujących sztukę współczesną. Głównie z Hiszpanii, ale nie tylko. Chociaż moja przyjaciółka Gosia i ja nie jesteśmy tak szalone, żeby odwiedzać wszystkie te wystawy. Mimo że Gosia żyje i oddycha sztuką, to postanowiłyśmy wybrać się na jedną, a konkretnie na Hybrid Art Fair. To cztery dni wystaw w Petit Palace, w samym sercu Madrytu. Petit Palace jest hotelem, w którym każdy z pokoi przemienił się w galerię sztuki. W sumie zaprezentowało się czterdzieści dwie galerie i większość z nich była z Hiszpanii. Jak wiadomo, sztuka jest niezwykle subiektywna w odbiorze. Więc oczywiście były wystawy oraz performance, które nam się podobały, te których fragmenty właśnie widzicie. I były również takie, które nie do końca do nas przemówiły. Jak na przykład ta pani tocząca się po schodach, którą ochrzciłyśmy panią wycieraczką. Gosia jak zwykle raczej unikała zdjęć. Ja natomiast postanowiłam wtopić się w część performance'u. Więc jeśli lubicie sztukę, ale nie chcecie ograniczać się do miejsc typu Muzeum Prado, to zapraszam do Madrytu w marcu. Jest co zobaczyć.